Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj się przejdziemy do moich róż. Zaczęły już kwitnąć, chciałam Wam pokazać, wydaje mi się, dwie najpiękniejsze na chwilę obecną. Chodźcie. Właśnie zaczęło padać, ale szybko się tutaj przejdziemy do tych moich piękności. Mam na myśli różę Boscobel, zobaczcie, i różę Rosengräfin Marie Henriette. Pokażę Wam teraz z bliska, jak wygląda kwiat. Tutaj mamy różę Boscobel, jest cudowna. Zobaczcie, jaki ma pełny kwiat i też ładnie pachnie. No i przebija ją w tym wszystkim, w zapachu ją przebija przede wszystkim róża Rosengräfin Marie Henriette. Zobaczcie, też ma taki cudowny kwiat, a zapach ma taki pudrowy bardzo. Ślicznie one tutaj teraz razem wyglądają. Pokażę Wam jeszcze tutaj z daleka. O, cudowne. Dwie cudowne róże.